Na imię mam Wiesiek. Jak dzisiaj jest z nami nowy przyjaciel, to powiem tak, że tutaj no niektórzy z nas są trzeźwi dzisiaj, nie? I takie się rodzi pytanie, no to po co przychodzić, nie? Przecież ja tylko jestem alkoholikiem, jak piję, tak? To wtedy robię bzdury. A okazuje się, że wiele lat temu pan Stevenson napisał taką książkę Dr. Jekyll i Mr. Hyde. I tam kiedyś mój przyjaciel Wiktor mi zadał takie pytanie, wiesz, kogo trzeba leczyć? Czy tego doktora Jekylla, czy Mr. Hyde'a, tego potwora, nie? Ja mówię, no tego potwora, bo on jest pijany i on tam morduje ludzi i tak dalej, nie? On mówi, nie, trzeba doktora Jekylla leczyć, bo on pije tą miksturę i po tej miksturze się zmienia w potwora. Nie? Ja właśnie, chociaż wiele lat już tu jestem, chyba dłużej jak ty żyjesz, nie? Cały czas tutaj chodzę, bo okazuje się, że pijąc, ja wiedziałem, co mam zrobić. Jak się napiłem ćwiartkę, to później robiłem wszystko, żeby napić się następną. Jak się napiłem następną, szedłem spać, później się budziłem, później znowu piłem i tak w kółko Macieju. A tak naprawdę całe moje życie toczyło się wokół picia, nie? Wszędzie się obracałem, gdzie był alkohol, nie? Wszystko robiłem. Pamiętam, że jak jechałem gdzieś <laughs> na wakacje, to pierwszą myślą było, dojadę, teraz już się napiję, nie? A znowu jak wracałem, to też jak się napiję, nie? Kiedyś pamiętam, wylądowałem w Turcji nad cieśniną tą Bosfor, nad samym brzegiem, przed tym mostem, co na drugą stronę Azji i mówię, <laughs> co mam robić? Nie wiedziałem, w którą stronę po prostu pójść i jedyne, co umiałem zrobić, to po prostu się nachlałem znowu. Nie? I później jakoś tam po pijanemu trafiłem do Polski z powrotem. Ale dzisiaj, chociaż tam parę lat nie piję, to ja nie umiem żyć na trzeźwo. Nie umiem. Ja po prostu robię... Okazuje się, że nie alkohol był moim problemem. Nie? Ja jestem chory już, kiedy nawet się nie napiję tej mikstury. Nie? Ja mam takie zachowania, mam takie myśli, mam takie wady, które Doprowadzają mnie nieraz do takiej sytuacji, że ja nie mam innego wyjścia, jak tylko się napić. Nie? I tutaj przychodzę po prostu po to, żeby się uczyć tego życia na trzeźwo. I ja myślałem, że ja przeczytam jakieś parę tam książek, się nauczę i będę umiał. Okazuje się, że to jest taka nauka, że trwa do końca życia. Nie? Ja nieraz chcę po prostu coś dobrze zrobić i tak dalej, bo to jest tak, wstaję rano i mam dwie możliwości. Albo mogę myśleć pozytywnie i wszystko robić, żeby było dobrze, albo myśleć negatywnie. Ten świat jest do dupy, ludzie to frajerzy, tak dalej, nie? I to jest mój wybór, taki prosty wybór. I ja już nie wiem, co mam zrobić z samego rana, nie? Wiadomo, że lepiej myśleć pozytywnie, że jak robię dobro, to te dobro do mnie wraca, a jednak gdzieś tam przez wiele lat mnie to, mimo tego, że nie piłem kilkanaście lat, zapragnąłem znowu robić zło i to zło w końcu mnie doprowadziło do takich lęków, do takich strachów, że musiałem się znowu napić, nie? Bo ja zobaczyłem, że jest to choroba strachu, choroba lęku. Ja dzisiaj rozmawiałem ze swoim sponsorem, nie, i jemu powiedziałem, wiesz, ja się tak naprawdę nigdy nie przyznałem nikomu, że się boję, nie? A teraz wreszcie sam do tego doszedłem, że ja się boję, nie? Ja w wielu, wielu sytuacjach się tak bałem, że robiłem takie rzeczy, że na mnie aż mówili wariat, nie? Już tam nie tam, tak jak mnie nazywałem, tylko po prostu wariat, nie? Bo ja za wszelką chciałem cenę udowodnić, że się nie boję, nie? I tak się bałem, że robiłem takie rzeczy, nie? Żeby mimo wszystko to. Także cały czas poznaję siebie i próbuję siebie zaakceptować na trzeźwo, bo to jest dla mnie ta pięta Achillesa, nie? Bo nie dość, że ja muszę siebie poznać, to jeszcze siebie polubić. Takim, jakim jestem naprawdę, a nie takim, jak się napiję alkoholu, nie? Tylko jaki jestem naprawdę. Nauczyć się żyć. I dlatego tutaj przychodzę. Dziękuję bardzo.